Widzowie, oto dzisiaj taki pierwszy filmik z głosem.
No elo!
I dziś sobie zagramy. Wyczekajcie, ja wam zaznaczę. Sorry, że ja tak na X rekorderze, ale zbuduj, aby przetrwać.
No bo my tam miałyśmy taką bazę, gdy jeszcze były zimowe łysolki i nie nagrywałyśmy na kanał.
No. Dobra, więc Maja, dołącz.
Bo jak coś, to ta Nikola gra na koncie Domestos, dlatego że tutaj jest ta baza.
Więc zanim wam ją zaprezentuję... Oski Boski? Ej, czy tutaj jest Oskar z innego konta?
Gdzie?
Nie wiem, ale dam Maja na białą listę i tylko Sybek Kaczuk damy na tą listę, dobra.
Na czarną?
Tak. Więc tutaj mamy...
Tutaj się wszystko zaczęło od tego kibla.
Tak, a tutaj mamy basen, taki, no wiecie, takie jacuzzi.
Tutaj się myły łysolki, a tutaj gdzie jest lawa, to my tutaj chodzimy. My jakby sobie moczymy nóżki, nie mamy nóg i my tutaj chodzimy.
Tutaj mamy telewizor, kibelek, no i taki tam.
Wiecie, dlaczego mam kibelek w <laughs> telewizor w kibelku, żeby oglądać, tak.
<laughs>
Nowe filmiki łysolków. Tutaj mamy jakieś żarcie, no i w ogóle. No.
Dobra, idziemy tutaj. Tu mamy kuchnię.
W której nam takie jakieś dziwne mutanty. Jak coś to nie, jak coś to trochę się tak...
Tu mamy mini balkonik.
On tutaj ma krzesła, tylko jest teraz będzie zima i posprzątałyśmy. I kanapki.
<laughs>
A tutaj mamy takie wejście. Dlaczego tak jest? Żeby nam ludzie nie wchodzili.
Tutaj mamy pokój do nagrywek. Tutaj mamy, ja powiem to po angliszu, hard drive. Tutaj mamy komputery.
A patrzcie, mi się ta mega kuchnia podoba.
No mi też, tutaj jest schowana lampa. Dobra, idziemy teraz do naszego pokoju. Możemy iść takim, no, z literką E.
To jest taki led.
I tutaj mamy nasz pokój.
Tutaj jest zabudowane, ale patrzcie, co tu jest. Taki pełen.
Tu jest taki malutki balkonik, tylko że na zimę będzie zimno tutaj przychodzić, no i będzie nam zimno w pokoju.
I na jesień.
No i na jesień, no.
A tutaj mamy taką ścianę, która jak w sumie ją usunę.
No. Tu mamy podwórko. Tutaj jest jacuzzi, ale teraz ja wzięłam, bo no, żeby się nie zamroziło. Tutaj mamy nad tsunami miejscówę taką. Więc też spoko.
A w ogóle tutaj usuniemy rzeczy, bo one zamarzną, a nie chcemy.
No a ja w ogóle...
Możliwe, że mnie wywali. Ja mam równe 1000. A pokażemy wam pokój dla złych łysolków.
No wywalcie. Maja ogólnie może wywalić, ale ja wam pokażę. Tutaj mamy pokój dla złych łysolków, gdzie jest tylko taki kibelek.
O, wywaliła mnie.
No. Maja zaraz dołączy, a ja wam pokażę. I zobaczcie w ogóle, taki sekret wam pokażę. Tylko ciii, nikomu nie mówcie.
Tylko tutaj jest trochę popsute, więc będziesz musiała odbudować właśnie tu.
Właśnie wiem. Dobra, więc czekajcie, jakoś musimy wejść nam inaczej, bo...
Ej, patrz, on gra.
<laughs> Kurde.
<laughs>
Nie pytajcie. I patrzcie, tu mamy taki secret room. Bo Maja tutaj postawiła kanapki ze szczurem, bo powiedziała, no będziemy musieli to sprzątać. I tak się skończyło to sprzątanie.
No, ale to posprzątam.
Co to sprzątasz?
Bo jak...
Ogólnie jakbyście się pytali, po co nam taka trawa, to to jest bluszcz.
No. My mamy najlepszą bazę na świecie.
Wy oczywiście też macie mega ładną.
Nie mamy internetu.
<laughs>
Moje kolano. Ej, to.
Dobra. Dobra, no to tyle, kochani.
Ale patrz. Ale jeszcze wam to pokażemy, gdy będziemy sprzątać kanapki ze szczurem.
No, dobra, pa!